Dzień dobry. Tak naprawdę to może dobry wieczór. <laughs> Ja sobie dzisiaj o tym pomyślałam, że kiedyś to nagrywałam tyle gadanych storek, a teraz jak nagram taką jedną, to jest cud. E, ale tak, no, przy dziecku ma się mniej czasu. Nie da się tego ukryć. Poza tym dzisiaj załatwialiśmy ważne sprawy, bo wyrabialiśmy paszporty, mm, Lośkowi paszporty, e, a ja muszę zmienić moje paszporty, bo zmieniam nazwisko. Trochę się pokomplikowało, a z amerykańskim to już w ogóle taka procedura teraz z tym moim nowym nazwiskiem, jeszcze na odległość przez ambasadę. Mm, to nie są takie proste sprawy. No i jeszcze y, zajęta byłam robieniem zakupów. Powiem Wam, że ta pogoda jest taka, niby jest y, słoneczko, niby jest fajnie, ale jest chłodno i, i nadal nie wiem, jak do końca ubierać moje dziecko, bo moje dziecko jak się przegrzewa, to się denerwuje. Nienawidzi, jak jest spocony, więc ja go tak staram ubierać w body, ale przykrywać kocykami, ale za to on denerwuje się, jak kocyki się na niego nakłada albo kołderki. No zdecydowanie dziecko, które jest wygodne. Oj, bardzo wygodne. Tak, ale yy, <laughs> Boże, ile ja robię zakupów dla niego ostatnio, ile ja robię ciuszków. On rośnie jak na drożdżach. To pojęcie, ja już rozumiem to pojęcie, gdy się mówi, że dzieci rosną jak na drożdżach. Ja nie wiem kiedy. Po prostu wszystkie ubranka yy, może z dwa tygodnie nosi i zaraz są za małe, więc tym, a teraz jak jest ta pogoda i trzeba zamawiać jakieś długie rękawki, body, skarpetki, to też jest niesamowite, bo on się nauczył ściągać skarpetki, wiecie? I on ściąga skarpetki, a później Laki je zabiera. Więc ja cały czas domawiam skarpetki.